Siema ludzie, z tej strony Megnes i słuchajcie, dzisiaj y, jest odcinek z Granny, ale chciałem jeszcze szybko zobaczyć ile, o. Chciałem sprawdzić, ile dostałem kasy z ogródka, jak mnie nie było. I z tego, co tam widziałem, około pięć ka, właściwie to nawet więcej niż pięć tysięcy, o, pięć tysięcy dwieście czterdzieści, jak mnie nie było. No, a więc całkiem dużo. A więc właściwie możemy sobie trochę pozbierać. No i co? Uuu, trzydzieści coinów jak mnie było. Tutaj oni w ogóle nie potrzebują wody, bo oni są w wodzie właściwie, a więc to trochę nie ma sensu. Pyk, pyk. dwadzieścia dziewięć ka już mam. No, zbieramy do kolejnego pewnie pięćdziesiąt tysięcy prezentów. Nie no, to ja gadam. Właśnie. Musimy zbierać tamte inne prezenty. Jeżeli ktoś nie wiedział, jak właśnie to coś brzmi, to właśnie tak. No nieźle. No nieźle. Ten jest już na fulla? Serio? What the hell? To dziwne. Zbieraj ślimak. Daj mu czekoladkę, on dalej. Masz być szybki, gościu. Pff, serio? Uff, już myślałem, że zebrał. Dobra. Poczekamy dziesięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To właściwie nie było dziesięć sekund, ale już teraz minęło, więc... No, dwadzieścia coinów. Nie, nie tak. Źle właściwie. Okej. Czyli każda roślinka tutaj ulepszona na fulla, tak? Okej. A więc lecimy do Granny. Okej. Jesteśmy już na miejscu. Uuu, pułapka się zamknęła i jeszcze misiek się pojawił. Słuchajcie, teraz, żeby bardziej popatrzeć na grę, popatrzeć, gdzie co jest, jak co możemy zrobić bez Granny. Na razie praktyki. A potem pójdziemy na easy, przejdziemy grę, mam nadzieję.
Dawno nie grałem w Granny. <clears throat> Na pewno dawniej niż w Evil Nun jeden, ale tak wcześniej niż zacząłem. Dobra, czyli tu mamy ten wazonik, który był bardzo dobry w dwa tysiące osiemnastym, jak odkryli dużo bugów do Granny, a ta gra wyszła w dwa tysiące osiemnastym, gdy tu robiło się oto takie rzeczy. Ja cię, jak tutaj się Granny bagowała, ale to jest głupie teraz. Jestem tutaj, chodzę pod łóżko i się tutaj robię. No ale tak czy siak, wyjdź z tego domu. Dobra. Walnę to tak dla zabawy. Tutaj oczywiście nikogo nie ma. Granny nam zostawiła nasza kochana babcia, bo Granny to jest babcia. Yy, to ona nam zostawiła liścik, że jej nie ma w domu, żebym poczekał na nią specjalnie. Ale ja raczej ten, nie, nie chcę na nią czekać. Yy, zostawię to na stole. Zostawię to na stole. Nic nie ma, okej, super. U, trochę rzeczy tu jest. Okej. Okay. Wszystkie rzeczy zbieramy tutaj i potem y, wszystko robimy. No, jak to tutaj... A, dobra, nieważne. <coughs> Dobra, pyk, pyk. U. Naprawdę dużo rzeczy w tej kuchni. Ale mięs mięsa to się akurat spodziewałem po babci. Babcia lubi mięso. Szczególnie takie z ludzi. Dobra, gdzie jest to mięso teraz? Zgubiłem mięso? Aha. To co? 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 Do, dobra, nieważne. Okej, mam problem z rzucaniem mięsa. Nareszcie. Nareszcie. Wrzuciłem mię... No ja cię, słuchajcie. Tutaj nigdy nie miałem tak dużo rzeczy. Serio? Zawsze jak ja to rzucę, to, to musi wejść w jakieś dziwne miejsce? Serio? Zawsze? To jest jakieś przeklęte. Dobra, czy tutaj będzie coś, coś, co jest... Aha, okej. Teraz pytanie, jakim sposobem trzeba uciec? Fajnie, że możemy...
No. Szkoda. Szkoda, ja bym się z chęcią. Przynajmniej one nie mogły się przeteleportować dwadzieścia kilometrów stąd. Jeszcze bateryjka. Słuchajcie, z, y, gadałem wam kiedyś, od kogo się chyba dowiedziałem o Evil Nun. Y, I słuchajcie, od tej samej osoby dowiedziałem się właśnie o Granny. Nie no, tak szczerze to od, o Granny dowiedziałem się od samego siebie, a właściwie to od mojego kolegi, a y, właśnie Evil Nun to tak jak już pewnie wiecie, jak ktoś oglądał serię, a właściwie to chyba jeden albo dwa odcinki, no to Disowski. Często patrzyłem na Disowskiego horrorki, kiedyś to było, ale się skończyło już teraz. Nie nagrywa tak fajnie jak kiedyś. Misiek do życia nam potrzebny nie jest, każdy zna Slendrinę w kołysce, a więc to w ogóle nie jest jakaś rzecz, którą chcemy poruszać, bo to jest totalnie niepotrzebne w tym momencie. Ja sobie po prostu porozwalam wszystkie rzeczy, bo jeszcze Granny nie ma, więc no. Póki jeszcze mogę. Kurczę, ja już mam tam tyle rzeczy. Zaraz będziemy się brać za zrobienie z tego pożytku. Możemy sobie przeciąć łeb? O, czekajcie, czekajcie. No co za... Czekajcie, słuchajcie. No to nam przecięło nos. No, no, no. A, dobra, nieważne. O! Dobra, słuchajcie, melona to już możemy dać jednak. Pierwszy raz chyba w tym nie ma klucza do wyjścia. Dziwne dosyć. Ale okej. Okay. Włazimy. Tu jest woda ogólnie. Słuchajcie, kolejny odcinek z Granny będzie prawdopodobnie na easy, ale może też być na y, trybie koszmar po prostu.
Twojej Granny nie ma w domu? Gościu, mam cię zabić? Ten kruczek mi grozi. Angelen. Angelen, ja cię nie lubię. Mięsko, mniam, mniam. Teraz będzie z buta, z buta wjeżdżam. Musiałem tylko sprawdzić, czy to się nagrywa. Słuchajcie, już kilka razy miałem takie coś, że się to nie nagrywało i to naprawdę było niemiłe przeżycie. Mamy cutting pliers. Mamy cutting pliersa na górze. Właściwie to my, no my możemy już iść właściwie po wszystkie rzeczy do najbliższych rzeczy. X D. Dobra. Lecimy. Cutting pliers. Bierzemy, lecimy je wykorzystać. Ok, nara cutting pliersy, nie jesteście mi potrzebne do życia. No. Teraz car battery będzie zaraz potrzebne. Co? Stop. Czy serio moja postać nie umie rzucać? Dobra, czyli ja sobie idę i nagle... Ja, ja rzuciłem do tyłu, nie mogę... Dobra, bez komentarza. Co my tutaj potrzebujemy? A weźmiemy kod. Kod to jest kod. Fajnie, nie? Na pewno. Son. Hm. Może, że napisała dwa O, bo bym już myślał, że chce, żebym był jej synkiem. Dobra, lecę zrobić pistolet na tego babsztyla. Tylko że bardziej to na to coś, co zamraża, bo jej tu nie ma. No. O, otworzę drzwi, na pewno tutaj wejdę, o to chodzi. Nic tu nie ma, dobra, to nara, gościu. Ja nawet nic nie musiałem klikać. To jest czarna magia Harry'ego Pottera, dobra, lecimy.
Benzyna. Możemy my tutaj zalać benzynkę? Albo tutaj, albo tutaj? Co tu potrzebujemy? Sparky plug, tutaj car battery, a tutaj engine part, coś tam, bla bla bla. A, czyli karki. Okej, czyli no. To nie będzie takie krótkie, jak myślałem. Niech jej duch sobie tam pójdzie. Ona powiedziała, że stąd idzie, ale ja raczej myślę, że ona umarła i jej duch gdzieś tu nas nawiedza. Właśnie dlatego teraz tak naprawdę ona jest tam, gdzie my chcemy, żeby była, bo umarła, a nasza podświadomość robi z nią co chce, z jej duchem. Dlatego jej duch teraz coraz bardziej umiera. I to było dziwne, co ja w ogóle gadam, ale no dobra. Car battery. Okej. Dosyć szybko mamy dużo rzeczy. No jestem z tego powodu zadowolony. Tak. Jest fajnie. Tylko że nie wiem, po co bateria w aucie, no ale co z tego? W tej grze trzeba zabić zmutowaną babcię, która jest y, pół zombie, pół człowiekiem, pół swoją córką, y, pół swoją wnuczką i jest też zmutowana. A więc no. Co tu jest napisane? Pięć dni. A, fajnie. Specjalny klucz. Ja chcę teraz iść do specjalnego pokoju, żeby dać pajączkowi żarcie. I żeby wziąć to coś, co tam jest. Ale ja lubię przewracać przedmioty w tej grze.
To było totalnie niepotrzebne, no ale zrobiłem jej bałagan. Widzicie, jak ma brudno, będzie musiała posprzątać. Babcie lubią sprzątać. Będzie zadowolona, że jej nabrudziłem. To zaraz, co tam robi ta waza? Ja ją tam dawałem? Aha, okej. Dobra, to jest dziwne. Ty, to jest pajączek chude nóżki, a nie włochaty potwór. Bo wiecie, jest pajączek chude nóżki i pajączek włochaty potwór, no to wiecie. Różnią się. Panie Tik-Tak, chcesz się pobawić? Albo jednak nie. Bum. Kurczę, nie możemy spaść dwa piętra na dół, a jedno piętro spaść możemy i się i nic nam się nie stanie. To jest trochę nie fair, nie? O kurczę, ja sam nie wiedziałem, gdzie ja idę w ogóle. I wręcz nam jest potrzebny do takiego jednego miejsca, co nie wiem, czy jest serio potrzebne, ale sprawdzimy jedno. Albo dwa, albo trzy. U. I było to dobrym posunięciem. Hop, hop. Okej. Kurczę, ona wszędzie te dzwoneczki muszę, musi dawać. Lecimy. Halo, szybciej. Dobra, dwadzieścia tysięcy godzin później jednak tutaj dotarliśmy. A więc możemy powiedzieć tyle. Mm, łatwiej jest... O, właśnie, wręcz, okej. Łatwiej jest wygrać w to, mając czas, a konkretniej mając coś szybkiego. A konkretniej chodzi mi o auto. Tak, będzie szybsze do ucieczki przed tą babulką, a więc dlatego właśnie łatwiej jest iść... O, co? Ty wy widzieliście, jakiego ja trika zrobiłem? Ja pyk, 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 pyk.
Co? Słuchajcie, jestem... Sztuczkę magiczkę robię, słuchajcie, pypy. Widzieliście, co ja zrobiłem? Ty? Easter egg normalnie nowy. Pyk, pyk, pyk. No, to działało przed chwilą. Kurczę, jakie to było genialne. Ja takie szłem powoli i to tak pyk, pyk, pyk. No nie no, zepsuło się, zrobiłem easter egga i już nie działa, no. To było świetne, serio. What the hell? To było dziwne. Takie wziąłem to i przechwyciłem i tak pyk, pyk. W locie to wezmę. O, w locie to wezmę. To będzie dobra. Pyk. Pyk, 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 pyk. No, no nigdy mi się to nie uda. Co to jest? A, Biblia. Angelen, te sprawy. Dobra, pójdziemy odwiedzić. Dobra. A więc my jesteśmy... No to idziemy odwiedzić mamę Slendriny. Spadaj. Um, chcesz tą książkę? Czy tutaj trzeba coś? Okej, mamy Angelę, która ma jeszcze bardziej zmutowaną twarz niż myślałem, ale okej, dobra. O, nasz włochaty cwelek. O, klatka. Tutaj mamy różne rzeczy ze Slendriny. Pełno rzeczy o Slendrinie. I pustą białą książkę, która wzięła ogórkową, która zasłaniała jej dziób zdeformowany. Okej. <clears throat> W skrócie, nie opłacało się tu przychodzić. I gdzie ja zostawiłem ten wręcz? Jest teraz bardzo, bardzo przydatny. A więc miło by było, jakbym go znalazł tam, gdzie on jest, bo na razie nie wiem. Chyba ja go tam zostawiłem, jeżeli, mi się, że jeżeli się nie mylę, ale nie jestem pewien. Słuchajcie, no to tyle. Yy, w sensie zaraz kończę odcinek, nie będziemy to przechodzić do końca, zrobimy coś, jakiś dłuższy odcinek, żeby to przejść. Teraz to ogólnie to mówiłem, taki odcinek wprowadzający. A więc no, możemy się opowiedzieć jedno, łatwo, łatwiej jest moim zdaniem uciec z autem.
A więc teraz... No Playhouse Kino, serio, ja tu gdzieś byłem. Ja, ja tu gdzieś byłem i, i nie pamiętam, gdzie ja zostawiłem. Wręcz ty. W ogóle ja jestem ciekawy, co się stanie, jak ja Playhouse Key wrzucę do... do tego tutaj. Ja muszę to tam wrzucić. To jest mój życiowy cel, wrzucić tam play... Play, Playhouse Key? A, tutaj jest gościu. Kurczę, wkurzyłeś mnie. Lecisz tam, nara. Ty! Wy, wy to widzieliście? Zobaczcie to, zobaczcie to. Ty. Kurczę, wrzucimy coś do studni, to to nam teleportuje się to. Ej, skąd to w ogóle wychodzi? Zobaczcie to. Ty, tu serio jest jakiś duch ranny, który jest tam na dole studni. Kurczę, czuję się, jakbym był w tym horrorze z Pennywise'em. Normalnie, kurczę, jego domek w studni. Ty, to jest serio dziwne, co to tak teleportuje? To, dobra, dziwne. Dobra, a więc łatwiej jest uciec autem. Zrobiłem sobie jakiś dłuższy odcinek, żeby przejść Granny. A więc co? To tyle. Trzymajcie się. No i cześć. Subskrybujcie, lajkujcie i cześć.